Witam wszystkich bardzo serdecznie. Poradnik nagrywany na świeżo.
Back at it again at Krispy Kreme.
Tak po prostu. Zwracam się dzisiaj do Was z krótkim poradnikiem, poradą dla osób, które potrzebują pomocy z dodaniem się na whitelistę, to znaczy zgłoszeniem się na whitelistę na nasz serwer. Dzisiaj Wam opowiem, jak to zrobić w trzyminutowym materiale, jeżeli się zmieszczę. Dobrze, nie, nie opowiadam tutaj już bzdur. Moi drodzy, po wbiciu na naszego Discorda, od jakiegoś twórcy dostaniecie link na naszego Discorda Społeczność Kotełka. Schodzimy na kanał Zasady, na którym to musicie zaakceptować między innymi nasz cały regulamin serwera. Klikając reakcję poniżej, czterysta osiemdziesiąt siedem osób na stan obecny zaznaczyło. Następnie, jeżeli ją zaznaczycie, bo musicie mieć ją zaznaczoną, aby widzieć kanały, schodzimy niżej na kategorię Serwer M C. Szukamy kanału Zgłoś się po dostęp. No i tutaj zaczyna się wszystko. Wszystko się zaczyna. Tak, dokładnie. Yy, słuchajcie, czytamy. Jak otrzymać whitelistę na serwer? Należy posiadać minimalnie jedną godzinę oglądania transmisji na żywo na kanale Carl. Yy, tutaj jest jeszcze niedopisane lub innego kanału, który aktualnie prowadzi współpracę z serwerem. Obecnie jest tylko fivemu, więc jeżeli jesteście od fivemu, on ma na pewno tam już komendę wykrzyknik exp. Jest to to samo. Po zdobyciu minimalnego progu należy na czacie streama wpisać wykrzyknik exp, po czym wykonać screena wiadomości od bota i wysłać ją razem ze wzorem poniżej. Moi kochani, już wiemy, jak to zrobić, więc mm, tworzymy wniosek. Mam tutaj calutki wzór razem ze screenem, który również musimy zrobić y, u naszego twórcy, y, u naszego, że tak powiem, youtubera, który obecnie streamuje, transmituje na żywo z serwera. Składamy wniosek, moi kochani. Yy, Tworzy nam się bilet, wchodzimy na nasz bilet. Cześć, dziękujemy za złożenie prośby o dostęp na serwer tylko koteł kropka p l. Weryfikacja trwa zwykle do dwudziestu czterech godzin. Pamiętajcie, że, że te dwadzieścia cztery godziny to jest maksymalny czas. Dodaję zwykle po paru godzinach, więc o to się nie martwcie. Yy, następnie yy, zastosujemy się po prostu do wzoru, czyli podajemy swojego yy, Discorda. W moim przypadku podam również swojego, jak i nick w grze, czyli również podam swój nick z serwera. Po wykonaniu tego wchodzimy do naszych plików, wykonujemy screen, screena oczywiście u twórcy i wrzucamy go również tutaj pod wiadomością, wysyłamy i to jest, moi kochani, tyle. Po ukończeniu tego czekacie tylko aż wbiję, dodam was albo ktoś inny z administracji i to tyle. Oczywiście zostaniecie poinformowani, ponieważ zostanie zamknięty powodem z, najczęściej powód jest taki, że zweryfikowano pomyślnie, dostaniecie wiadomość również od bota, yy, że jesteście dodani. No i to tyle. Yy, naprawdę prosto to wygląda, ale wiem, że niektórzy mogą się w tym zgubić. Dzięki, dzięki wielkie. Oczywiście życzę miłej gierki każdemu. Yy, no i co? Pozdrawiam bardzo serdecznie. Założyciel tylko koteł kropka p l. Cześć.